Restauracja nad brzegiem przyciągała wzrok wypoczywających turystów. Przytulne stoliki w cieniu drzew wręcz zachęcały, by usiąść przy nich i delektować się wykwintną kolacją oraz chłodnym napojem. Między stolikami krzątali się milczący kelnerzy, przyjmując zamówienia od tych, którzy ulegli pokusie w ten upalny letni wieczór. Grała narzucająca się cicha muzyka, szumiało morze, rozbijając swoje fale o gładki brzeg. Na nieodległej parkiecie tańczyły pary, a wokół nich biegały z wesołym śmiechem dzieci i puszczały latawce, wywołując uśmiechy postronnych obserwatorów. Wszędzie panowała sielanka i spokój. Tylko jedna osoba nie czuła się spokojna. Rada stała w cieniu drzew i z daleka obserwowała wszystkich tych ludzi. Nerwowo poprawiała swoją starą, pomięta bluzkę i wycierała spocone ręce w długą spódnicę. Zaciskała i rozluźniała dłonie, nie mogąc zdecydować się na krok. Potem, jak się wydaje, wzięła się w garść. Wciągnąwszy głęboko powietrze i unosząc głowę, zdecydowanie skierowała się w stronę restauracji. Proszę zawołać pana administratora. Kelner spojrzał na Radę oceniającym wzrokiem i, patrząc gdzieś w bok, powiedział, ona nie na miejscu. Zatem proszę zawołać szefa. Przyszłam w sprawie ogłoszenia. Chłopak przewrócił oczami i odszedł. Po chwili pojawił się mężczyzna w czarnej kucharskiej kurtce. Dzień dobry, jestem Światosław Aleksandrowicz. Powiedziano mi, że przyszła pani w sprawie pracy. Rada zawahała się, zbierając myśli. Podczas gdy mówiła, mężczyzna przyglądał jej się. Ta kobieta wygląda naprawdę nieciekawie. Od razu widać, bezdomna. Stare, pomięte i podniszczone ubranie, a i zapach, choć niemocny, jest wyczuwalny. Gdzie tu ją do kuchni? I co taka osoba może umieć? Światosław westchnął, słuchając przemowy Rady, do niego przychodzili z takimi dyplomami, o jakich jej się nie śniło, a on wszystkim odmawiał, ponieważ w jego kuchni tylko najlepsi, tylko ci, którzy wkładają duszę w swoją pracę. Właśnie dlatego jego restauracja jest najlepsza w mieście i nie ma jej równych. Jeśli zacznie brać wszystkich z rzędu, takich bezdomnych, to szybko straci reputację. A Rada wciąż mówiła i mówiła i w pewnym momencie świat zauważył coś w jej spojrzeniu. Coś takiego, co zmusiło go, by się przysłuchać, a potem zaprowadzić ją do kuchni i dać szansę, plując na wszystkie uprzedzenia. Zobaczył tam siebie. Jeszcze młodego, który dopiero co skończył naukę. Widząc nadzieję w oczach i desperację, strach i wiarę w lepsze jutro, on również kiedyś stał przed szefem i ten dał mu szansę. Podczas drogi zadawał pytania. Czy ma pani dokumenty w porządku? Tak, oczywiście. Dyplom? Oczywiście. Zameldowanie? Tu w odpowiedzi zapadła cisza.
Dobrze, rozwiążemy to. Weszli do obszernego pomieszczenia podzielonego na sektory. Każdy zajmował się swoją pracą. Gotowały się warzywa, bulgotały aromatyczne sosy, piekło się mięso. Coś syczało, gotowało się, stukał nóż o deskę. Wszędzie krzątali się ludzie w mundurach. Precyzyjny, wypracowany przez lata mechanizm działał szybko i sprawnie. Nikt nie rozpraszał się rozmowami i nie rozglądał na boki. Wszyscy byli zajęci, każdy swoją pracą, niczym mechanizm zegara. Wprowadzając Radę do stołu, Świat położył przed nią kilka noży i innych narzędzi. Nazwij ich klasyfikację, przeznaczenie. Rada, jak na egzaminie, szybko wymieniła wszystko, przebiegając wzrokiem po stole. Świat skinął głową. Chodźmy dalej. Prowadził ją obok garnków, w których gotowały się sosy. Jaki to sos, twoim zdaniem? Machnął ręką w kierunku jednego z garnków, a Rada, powąchawszy, natychmiast podała prawidłową odpowiedź. Dobrze. Następnie postawił ją przy stole i wręczył nóż. Pokrój warzywa, cebulę, marchewkę, zioła, potem pokażesz, jak kroić mięso. Ledwie kobieta chwyciła nóż, skierowało się na nią kilka spojrzeń. Ciekawskich nie brakowało, ale nikt nie odważył się otwarcie do niej podejść. Szef za to po głowie by nie pogłaskał. Tylko jeden chłopak się odezwał. A ja ją znam. To nasza bezdomna, ciągle kręci się po okolicy. Co wy ją tu do kuchni? Trzeba ją stąd wyrzucić miotłą. Jaka z niej kucharka? Świat nic nie odpowiedział na ten atak, tylko surowo spojrzał na podwładnego, a ten umilkł. A Rada w tym czasie, ukradkiem ocierając łzę, chwyciła kucharski nóż i zabrała się do krojenia warzyw. Nóż migotał tak szybko, że wydawało się, iż zawisa w powietrzu, nie dotykając deski. Prawie nie było słychać żadnego dźwięku. Tylko idealnie równe kawałki warzyw świadczyły o tym, że Rada jest profesjonalistką w swojej dziedzinie. Światosław ze zdumieniem patrzył, jak Rada zręcznie posługuje się narzędziem, i wydawało mu się, że za to sam chciałby jej całować ręce. Ci, którzy przychodzili przed nią, nie umieli nawet tego. Dosyć. Tam są lodówki i magazyn. Twoim zadaniem jest przygotowanie cordon bleu. Jeśli ci się uda, to masz pracę. Działaj. I Rada, nie tracąc ani chwili, zabrała się do przyrządzania potrawy pod uważnym spojrzeniem szefa. Świat nieprzypadkowo polecił akurat to danie. Kiedyś właśnie je przygotowywał w tej samej restauracji i prawie się pomylił, zdążywszy na czas poprawić swój błąd, ale szef wówczas dostrzegł jego pomyłkę, za co przez jakiś czas światowi powierzano jedynie obieranie warzyw, nic więcej. To pozornie proste danie kryło w sobie wiele pułapek. Nie każdemu udaje się je przygotować tak By mięso topniało w ustach, a forma się nie rozpadała. I oczywiście smak. Najważniejszy jest smak. Ale Rada poradziła sobie. Z dumą podała światowi talerz. Na nim leżał pokrojony rulen, z którego wypływał stopiony ser. Wszystko to zostało podane i udekorowane w taki sposób, że śmiało można było je podać nawet królowi. Nabiwszy na widelec kawałek, mężczyzna włożył go do ust i powoli go przeżuwał. Wydawało się, że cała kuchnia patrzy na niego. Zapadła taka cisza, że nawet hałas z kuchenek jakby przycichł. Przyjęte. Szefie, pan na poważnie? Absolutnie, sam spróbuj. Talerz wędrował z rąk do rąk i tu i ówdzie słychać było zaskoczone okrzyki. A Światosław publicznie chwycił Radę za rękę i galantnie ją pocałował. Chodźmy do mojego gabinetu. Rada pospieszyła za szefem. On wszedł i szczelnie za nimi zamknął drzwi. Usiadł za biurkiem i uważnie spojrzał na kobietę. Wyjaśnij, jak to zrobiłaś. Co konkretnie, przepis? Oczywiście, że nie, znam przepis. Jak taki talent znalazł się na ulicy, skoro, jak rozumiem, Miszka mówił prawdę? Tak, ma rację, faktycznie jestem bezdomna. Ale skąd takie umiejętności? Rada usiadła na brzegu krzesła, złożyła ręce na kolanach i zaczęła opowiadać. Uczyłam się za granicą, wygrałam stypendium na naukę. Ukończyłam szkołę kucharską z wyróżnieniem, wróciłam do swojego kraju. Dostałam pracę w restauracji, ale nie była ona taka jak wasza, trochę skromniejsza, ale mi się tam podobało. A potem taka czarna passa. Właściciel restauracji naraził się komuś, nie wybaczono mu tego. Restauracja spłonęła doszczętnie w jedną noc, na szczęście nikt nie ucierpiał. Tak zostałam bez pracy. I musiałabym szukać nowej, ale zachorowała mama. Lata ciężkiej pracy nie poszły u niej na marne. Na początku wydaliśmy wszystkie nasze oszczędności, ale leczenie nie pomagało. Musiałam szukać innej kliniki, tam dawali znikomą szansę na wyzdrowienie, ale dla niej zrobiłabym wszystko, kim ja jestem, żeby wątpić. Pilnowałam jej i nocowałam przy jej łóżku. Karmiłam ją z łyżeczki, osobiście myłam, sprzedałam swoje mieszkanie, ale to nie wystarczyło, musiałam sprzedać też mieszkanie mamy, a ojciec. Nie ma go i nigdy nie wiedziałam, kim jest i gdzie przebywa. Matka zabrała tę tajemnicę ze sobą do grobu, a myślę, że miała ku temu swoje powody. Tak, leczenie nie pomogło, ona zmarła. Wszystko, co mogli zrobić lekarze, to złagodzić jej ból i cierpienie. A ja zostałam sama na tym świecie. Bez pracy, bez pieniędzy i bez dachu nad głową. Na początku pomagali mi przyjaciele, ale stopniowo im się to znudziło i jeden po drugim zniknęli z mojego życia. Szukałam pracy, ale pan jest jedynym, kto mnie przyjął.
Mimo mojego wyglądu. Dziękuję panu. Daj spokój, jesteś utalentowanym kucharzem i przyjmuję cię. Zaniesiesz dokumenty do księgowości, a potem przyjdź do mnie. Spróbuję pomóc ci z mieszkaniem. Bo dziwnie by wyglądało, że nasz kucharz jest bezdomny. Światosław rzeczywiście pomógł. Znalazł niewielkie poddasze i opłacił pierwszy miesiąc czynszu. Pomógł przenieść skromne rzeczy Rady i wypełnić lodówkę na początek. Na miesiąc wystarczy, a potem dostaniesz wypłatę. Dziękuję ci za wszystko. Jeszcze się rozliczymy. Nie myśl, że na pracy też będę z tobą taki łagodny. W kuchni jestem bezlitosny. Rada roześmiała się. Dobrze, szefie. Lato ustąpiło jesieni, przyozdabiając aleję żółtą kołderą opadłych liści. Ale przy nadmorskiej restauracji wrzało życie. Kelnerzy biegali na okrągło, przyjmując zamówienia i obsługując gości. Wokół panował przyjemny ruch. Cóż, w tej placówce pracują dwaj najlepsi szefowie w mieście. Żeby tu trafić i spróbować ich dań, trzeba odstać długą kolejkę albo zapisać się z wyprzedzeniem. Bo teraz tu zawsze tłoczno.